Ostatnie przygotowania do naszej aukcji świątecznej numer czterdzieści dwa, czyli nagrywanie filmów prezentujących najrzadsze egzemplarze z nadchodzącej aukcji. I oczywiście nasz okładkowy egzemplarz, czyli jedyny w swoim rodzaju, jedyny aktualnie znany na rynku, złoty medal wagi dwudziestu czterech dukatów, natomiast dokładnie waży on dwadzieścia trzy przecinek trzydzieści pięć dukata. Natomiast jak już tutaj z fachowego opisu od pana Juliana Skelnika, którego serdecznie pozdrawiamy, możecie cały pełny opis, niesamowity opis, tło historyczne, dlaczego został ufundowany taki medal, ponieważ jest to medal, kto go ufundował, wszystko możecie przeczytać na naszej stronie. Jest to naprawdę jeden z dłuższych opisów, który kiedykolwiek mieliśmy przyjemność zaprezentować Państwu. Natomiast my dokładnie wyliczyliśmy, że to jest dwadzieścia trzy dukaty, ponieważ obliczyliśmy po prostu w dół dwadzieścia trzy przecinek trzy dukata, natomiast literatura i fachowo wszyscy w tamtych latach powinno to się nazywać dwudziestoczterodukatowy medal, ponieważ taki był system wybijania od dwudziestu czterech do trzydziestu dukatów, takie medale nagrodowe. Aktualnie jest to jedyny w swoim rodzaju, jedyny medal ufundowany przez księcia Jabłonowskiego. Tutaj serdecznie tak samo polecam e, najlepszą literaturę tematu, jeżeli tutaj chodzi o w ogóle medale z Poniatowskiego i związane z Poniatowskim, czyli Henryk Sadowski, Ordery i oznaki zaszczytne w Polsce z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Takie wydanie i tutaj są pięknie, jest tu wszystko pięknie opisane i naprawdę bardzo duża historia. W ogóle fajnie tą książkę kiedyś przypadkowo kupiłem. Były organizowane targi w Poznaniu numizmatyczne. Bardzo małe targi, szybko się zamknęły, ponieważ po prostu słabsze jakieś, nie wiem, organizac-, organizacja i szybko, szybko zaprzestali, ale na tych targach, właśnie na pierwszych, które się odbyły, miałem przyjemność pojechać, kupiłem taką książkę i do dzisiaj z niej korzystamy. Ogólnie jest to duża rzadkość, ponieważ kilka osób nawet chciało od nas odkupić tą książkę, ale kapitalne, kapitalne wydanie, więc serdecznie polecam. Yy, sam medal. Medal trafia do naszego trio największych medali złotych, które mieliśmy przyjemność sprzedawać, ponieważ sprzedawaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, czyli już kawał czasu temu, sprzedawaliśmy również dwa najrzadsze polskie medale dziewiętnastowieczne, czyli to było oczywiście medal nagrodowy dla Henryka Rodakowskiego, który dostał go we Francji za obraz, który widnieje dzisiaj w Muzeum Narodowym w Krakowie. I był to medal, który ważył ponad czterysta gramów złota i był to jedyny egzemplarz, który do dzisiaj się, za-, znaczy jedyny egzemplarz, który otrzymał Polak w, w, te, w tamtych czasach, w dziewiętnastym wieku, za, y, tutaj osiągnięcia w sztuce i malarstwie. E, Następnie drugi medal co do rzadkości to była dla Samuela, Samuela Lindego, czyli człowieka, który stworzył pierwszy słownik języka polskiego. To był dość Od razu mniejszy medal niż Rodakowskiego, ponieważ ważył niecałe sto siedemdziesiąt gramów. Tu mamy dwudziestoczterodukatowy medal ufundowany przez księcia Jabłonowskiego za y, osiągnięcia w fizyce, a jak się dowiecie dokładnie z opisu Juliana Skelnika, chodzi również o ekonomię. Więc to jest trzeci najrzadszy medal dziewiętnastowieczny, który osiemnasto-dziewiętnastowieczny, bo tutaj w, ta, w tamte, które wspominałem, były dziewiętnastowieczne, natomiast to są, yy, można powiedzieć, po, od Polski Królewskiej w górę do naszych czasów. To jest trzeci najrzadszy medal, który mamy przyjemność sprzedawać. Zobaczcie, jak on pięknie prezentuje się na żywo, ponieważ stan zachowania tego medalu to jest po prostu coś niesamowitego i naprawdę każda osoba, która zobaczy ten medal na żywo, bądź widziała ten medal na żywo, po prostu robi wow, ponieważ takich rzeczy nie spotyka się i naprawdę czysta przyjemność jest oglądać, że takie egzemplarze właśnie, jednostkowe egzemplarze zachowały się w tak doskonałej jakości. Złoty medal wagi dwudziestu czterech dukatów, wybity tutaj na polecenie księcia Jabłonowskiego za osiągnięcia w fizyce. Właśnie rok również tam wspominamy w opisie ekonomii. Na awersie to oczywiście po pierwsze księcia Józefa Jabłonowskiego, napis w dwóch wierszach wokoło u góry między napisami kwiat. Następnie tutaj ten cały napis łaciński znaczy Józef Aleksander, książę z Prusów, Winetów, Wicholca na Jabłonowie i Świętego Państwa Rzymskiego książę i tak dalej, i tak dalej. Więc no, najważniejsze jest przepiękne zachowanie portretu. Zobaczcie na detale, na jakość i na lustro. Jedna osoba na YouTubie stwierdziła, że szkoda, że jest wyczyszczony. To nie jest wyczyszczenie, tylko jest lustrzane tło, które po prostu było narażenie, narażone na drobne ryski. Medal jest absolutnie menniczy i tutaj każdy, kto go widzi na żywo, zachwyca się jakością, ponieważ nie tak wyglądają właśnie wyczyszczone rzeczy, no ale to jest tak, jak specjaliści się wypowiadają na YouTube'owi, specjaliści i forumowi na forach, tak samo bez oglądania przedmiotu na żywo. Na rewersie wielopolowy herb księcia pod mitrą książęcą, wokół łańcuchy orderów świętego Huberta, świętego Michała i Ducha Świętego. Napis również w, łaci- w łacinie, co niech starość niknie, wszystko się odnawia, z pieśni kościelnych. Więc tutaj typowy dla medali polskich rewers z tarczą polową. Herb piękne, po prostu piękne detale, pięknie zachowane lustro. Po prostu cudny jest ten medal. Tak jak wcześniej powiedziałem, jest to jedyny znany egzemplarz aktualnie na rynku aukcyjnym. Pełny opis znajdziecie właśnie na naszej stronie. Ja tylko pozwolę sobie tutaj zacytować pana Juliana Skelnika, ponieważ, tak jak powiedziałem, opis jest wykonany po prostu niesamowitą starannością i dotarliśmy do bardzo fajnej wiedzy. Jest to pierwsze opracowanie tak szczegółowe takiego medalu.
Medal ufundowany przez księcia Józefa Aleksandra Jabłonowskiego należy do rzędu tych obiektów, które rzadkie są nie tylko ilością zachowanych egzemplarzy, ten jest akurat jeden, ale także materiałów źródłowych, które go dotyczą. Niepewna jest już sama data ustanowienia tej nagrody. Należy bowiem pamiętać, że w pierwszym rzędzie było to wyśmienite wyróżnienie, które dopiero w drugiej kolejności przybrało formę olśniewającego medalu. Więc jeżeli cofnęlibyśmy się do tamtych czasów, to oczywiście chodzi o wielkie tutaj uznanie i osiągnięcia za naukę. My, były tutaj, prawdopodobnie były trzy rewersy, natomiast nie do końca wiadomo, tu nawet pan sam Julian Skelnik nie do końca w literaturze jest opisane, prawdopodobnie mogły być jeszcze jedna wersja, ta najstarsza natomiast znamy tylko z notatek i tutaj z, od rysunku, więc tutaj nie jest taki, taki medal, nigdzie nie było dalej wzmianki. Natomiast medale, które zostały wybite, to było z Nagrody Historii Polski, z nagrody właśnie z zakresu fizyki, ekonomii, czyli ten egzemplarz. I oczywiście dalej mieli to otrzymywać trygonometrii, matematyki i mechaniki. Natomiast nasz medal jest po prostu przykładem wyśmienitej pracy i na pewno tutaj są nie, niedokładne przesłanki, że taki medal mógł znajdować się w kolekcji króla Poniatowskiego. Natomiast rękopis biskupa zawierający opis medali polskich znajdujących się w zbiorze króla Stanisława Augusta prowadzone było do pewnego momentu. I tak samo niestety było tam dość niedbale. Prawdopodobnie ze świadomością, że nie starczy czasu na jego dokończenie. To też ostatnie kilkadziesiąt medali z czasów panowania właściciela kolekcji zostało wymienione wyłącznie z nazwy. Wśród nich znajduje się między innymi pozycja oznaczana jako Jabłonowski Palat de Nowogroden, czyli chodzi więc o wojewodę Palatyna Nowogrodzkiego, który w latach siedemset jedenaście do siedemset siedemdziesiąt siedem był właśnie Józef Aleksander Jabłonowski. Natomiast dalsze przesłanki mogły to również oznaczać, że był to medal dla innego Jabłonowskiego, czyli Stanisława Pawła Jabłonowskiego. Natomiast do końca nie jest to rozwiązane, natomiast medal tej wielkości i takiej rzadkości bardzo możliwe, że po, y, znajdował się w królewskiej kolekcji. Jest to jedyny zachowany medal do dzisiejszych czasów. O rzadkości świadczy również fakt, że medalu nie posiadał Hutten Czapski w swojej kolekcji, posiadał wyłącznie trzy egzemplarze srebrne, żadnego złotego, a wiadomo, tam pieniądze miały rzecz drugorzędną, więc jeżeli coś tutaj hrabia chciał, to po prostu to kupował. Widać, że ten medal musiał znajdować się w jakiejś kolekcji, w której nawet Czapski nie mógł tego nabyć albo nie miał możliwości, więc było to ogromna rzadkość.
Tak jak wcześniej powiedziałem, mieliśmy przyjemność sprzedawać dwa złote medale. Ten jest trzecim medalem, trzecim najrzadszym medalem, którego y, mamy tutaj w ofercie. Wcześniej ten Linde, Rodakowski, to wszystko były unikaty. Aktualnie ten również można nazwać unikatem, ponieważ nie mamy innych materi- do porównania materiału i ogólnie medali, więc jest to na pewno okaz muzealny, niesamowitej kondycji i na pewno tutaj kolekcjonerów, którzy będą chcieli dołożyć taki, tej rzadkości medal, będzie dużo. My zaczynamy ten medal od stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Będzie to pierwszego dnia na aukcji świątecznej, na którą serdecznie zapraszam od dziewiątego do dwunastego grudnia na aukcja monet kropka p l. Medal na pewno podobał Wam się, ponieważ każdy, kto go ogląda, mówi wow. Nie tylko tu chodzi po prostu o kondycję, ale również o rzadkość, naszą piękną historię, gdzie w tamtych czasach, jeżeli przeczytacie całą historię, naprawdę angażowanie się i namawianie do nauki, szczególnie nauk ścisłych, nie było zbyt popularne. Sam Jabłonowski, po, można powiedzieć, bardzo duże nakłady finansowe poświęcił, aby od-, nagradzać takich ludzi, którzy chcieli coś więcej, więc naprawdę szacunek i niesamowita znowu pokazuje, jak Polska była rozwinięta i jak piękne rzeczy mamy. Posiadamy i mieliśmy, niektóre są zaginione, natomiast te właśnie egzemplarze jednostkowe na pewno nadają się do muzeów jako ozdoba kolekcji, czy prywatnych, czy właśnie muzealnych. Serdecznie zapraszam do licytacji już od dziewiątego do dwunastego grudnia. Do zobaczenia.